Witajcie kochani znowu w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam tani, smaczny, szybki obiadek. I produkty raczej wszyscy je macie, ale najpierw obejrzyjcie ten kilkusekundowy filmik.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
No to co, bierzemy się do roboty. Potrzebujemy ugotowany makaron, takie paseczki najlepsze, jedną cebulkę, młodej kapustki, to tak 1/4 kapustki takiej średniej, boczuś, sos sojowy, tak, bo taki nawet może być gotowy.
1/4 chyba, co? Ale jaki? Wędzony, tak?
Sos sojowy i tłuszczyk na patelnię, więc włączamy sobie patelnię. Polewamy sobie tłuszczem. I teraz, no ja akurat muszę poczekać, aż się rozgrzeje, ale dajemy sobie na patelnię kapustę, która smaży się tak długo, aż zmniejszy swoją objętość. Także kochani, no zobaczymy się za chwilę. Kochani, kapustka nam się podsmażyła, nawet troszeczkę zarumieniła, ale to też da swój smak. Teraz włączamy sobie kuchenkę znowu na ten palnik, rozgrzewamy patelnię i wrzucamy boczek, który podsmażamy. <laughs> Złośliwość przedmiotów martwych, nie? <laughs> Dobra, nożykiem sobie poradzimy. Kiedy podsmażymy sobie troszeczkę boczek, dodajemy cebulkę. Ona też się troszeczkę podsmaży i wtedy się zobaczymy ponownie. Zgoda?
Zgoda.
Boczuś i cebulka nam się podsmażyła. Kamerzysta, proszę pokaż. I teraz dodajemy naszą kapustkę, która jest też już mięciutka, ponieważ jest to młoda kapusta i trochę się podsmażyła. Teraz dodajemy makaronu. Zależy, ile tego chcemy i zależy, ile ludzi mamy na to chętnych, nie?
Do nakarmienia.
Tak, dodamy sobie tutaj makaronu, tak wiecie, żeby nie był sam makaron z kolei. <laughs> A resztę pewnie zostanie na zupę pomidorową. A tutaj dodajemy sos sojowy, który da trochę soli całej potrawie. O.
Mieszamy i zobaczycie, że to będzie wasz najlepszy obiad.
A przede wszystkim szybki i tani.
Szybki, tani i prawdopodobnie w miarę każdy będzie miał większość produktów w domu.
Więc co, zobaczymy się, jak nałożysz mi na talerzyk, żebym mógł zjeść to.
Tak, moi drodzy, jeszcze tak tam parę sekund niech się podsmaży, żeby się to wszystko razem zmieszały te smaki. I zaraz nałożymy na talerz. Kochani, tak wygląda nasz gotowy obiadek. Ja spróbuję. Mam nadzieję, że się nie otruję. <laughs> Jest troszeczkę gorące, także jakby co. Dobre. Pyszne i gorące. Ale pamiętajcie o tym filmiku, co na początku wam zachęcałam was do niego. Obejrzyjcie go.
Żebyście wiedzieli, co macie robić.
Tak, a ja idę jeść.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.